Uważam, że takie imprezy właśnie nocne są bardzo fajne, tak na przykład dla osób zapracowanych, dzieci w szkole, później zajęcia pozalekcyjne. Było dla nas właśnie bardzo fajne, żeśmy tak usiadły, o, dzisiaj jest coś fajnego. Także super, to mi się bardzo podobało. Jesteśmy pierwszy raz w Carbonarium i bardzo nam się podobało. Powiem szczerze, że uważam, że w Jastrzębiu potrzeba jest takich rzeczy, dlatego że jeździmy później po innych miastach, szukamy takich atrakcji, a możemy to mieć u siebie i to jest chyba takie najfajniejsze, że mamy coś u siebie, nie? W końcu.
Było bardzo fajnie.
Czy opłaca się organizowanie tego typu imprez jak Noc Kultury i Turystyki?
No, coś opłaca się, jakby można się dużo się dowiedzieć, nie? E, Ważnych rzeczy właśnie o kulturze i historii w ogóle regionu, nie?
Czy takie imprezy się opłaca i czy było warto tutaj dzisiaj przyjść?
No było warto, na pewno. Jestem zaskoczona, bo myślałam właśnie już po tym drugim piętrze, że będzie inaczej, a tu jednak okazało się, że jeszcze więcej ciekawszych rzeczy.
No, no, czyli pozytywne wrażenia.
Bardzo pozytywne.